Dzisiaj, tak jak w zeszłym tygodniu, testujemy jedzenie, ale u nas lokalnie. A żeby nie było, że grubas sam żre, to jest nas dwóch i dzisiaj testujemy kebaby sochaczewskie.
Hej, witam.
Przetestujemy 3 sztuki i zobaczymy, co u nas na mieście można zjeść, bo w końcu nasze miasto słynie z kebabów i pizzy, także zapraszam na odcinek. Pierwsze miejsce, jakie przetestujemy, to Expres Kebab. Jest w samym centrum naszego miasta, obok Placu Kościuszki, także każdy, kto przejeżdża przez nasze miasto, na pewno się na niego natknie. Lokal dosyć ciasny w środku, ale mają na zewnątrz ławeczki przy ruchliwej ulicy, co nie jest jakimś tam za dużym plusem. No ale zawsze możemy w chłodzie usiąść, niż siedzieć w cieple w środku. Za mały kebab, mieszany, mieszany, bo takie będziemy dzisiaj testować. W tym lokalu zapłaciliśmy 15 zł i czekamy, aż nam przyniosą. Kamil, a ty jak? Do kebaba kola czy ayran? To jest najważniejsze pytanie dzisiaj.
Z mojej perspektywy kola, ponieważ no, na biału nie bardzo mój organizm toleruje, ale jak dla Ciebie, Marcinku, jak najbardziej. Ayranik polecam.
Ja zawsze stawiam na ayran, to tak idealnie podciąga smak mięska. Ale czekamy na kebaba. Nie mogę się doczekać, bo już jestem głodny. Dobra, no to próbujemy, co tu będzie. Na razie to się przebijam przez pomidorki, warzywki i te sosy. Całkiem dużo sosu, ale na razie sam łagodny. Nie czuć jeszcze. No, pozwolisz, że zakąszę drugi raz. No kebabik całkiem przyjemny. No, mięsa nie za dużo, jak na razie, ale zobaczymy, może to sochaczewski standard. Kapustka biała oczywiście, pomidorek i ogórek kiszony albo konserwowy. W każdym razie całkiem, całkiem to przyjemnie. I ten ostry taki, wyczuwalny ten ostry jest. Mi się to podoba akurat.
A jak oceniasz samą, no nie wiem, pitę, lawasz, to jak to można...
Ja bym stawiał, że to jest pitka, chociaż jeszcze w kebabach się tak mocno nie wyznaję. Ale całkiem ten, nie jest chrupiący, nie jest przesuszony, także nie chrupie pod zębem, co w moim przypadku mi się to podoba.
Właśnie chciałem się zapytać o tą chrupkość, bo nieraz jest tak przypieczony, że kaleczy podniebienie.
No, ale tu jest całkiem, całkiem, całkiem miło i sympatycznie. Dużo wołowinki, a mało tu kurczaczka w tym zestawieniu, ale ogólnie na plus. To zaraz twoja kolej i zobaczymy, co ty sądzisz o tym kebabczyku.
Też wyczuwalny zapach ogóra. Pierwszy dziab przebija się ten właśnie sos ostry, co mówiłeś.
Pita jest naprawdę ok. Zobaczymy teraz po drugim. Nie, ja wolę łagodne rzeczy. W tej konfiguracji mam akurat mieszane, ale nie przeszkadza mi to. Na pierwszy kęs bardzo dobra. Mam nadzieję, że dojadę do końca i będzie taka sama. U mnie akurat teraz jak patrzymy, przebija się więcej mięsa. Akurat dla mnie to na plus. Można lepiej właśnie dostrzec smak tego mięsa niż zmieszany z kapustą. Na razie na plus, na plus, na razie nie przechwalam, zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, zobaczymy, to lecimy na następnego.
Teraz tak można powiedzieć, jak prawie doleciał do żołądka, już popity kolką. Mogę powiedzieć tak w skali od 1 do 10 dałbym jakieś 7. 7, taką rzetelną siódemkę na początek, szczęśliwą.
Przeciętny kebabik, także no ja też raczej stawiam na okolice siódemki. Jesteśmy na ulicy 600-lecia, niedaleko naszego sochaczewskiego rynku i przetestujemy teraz kebab Almadin. To miejsce jest otwarte znacznie dłużej niż poprzednie kebaby, także na dzień dzisiejszy ma 640 opinii i 4,7 gwiazdki. Ja ogólnie stołuję się tutaj, jeśli mam chęć na kebaba, to jest miejsce, które wybieram. A dzisiaj sprawdzimy to we dwóch i zobaczymy, czy nie jestem w błędzie. Mały, na cienkim, mieszany sos i mieszane mięso. Tak jest, na miejscu. I jakby się udało go na pół przekroić. A to co macie za mięso? To drugie, bo kurczak i wołowina.
Wołowina. 100% wołowina.
Oczywiście do kebabu ajranek za każdym razem. Mały kebab, tutaj w tym miejscu 15 zł. Mieszany sos, mieszane mięso oczywiście. Lokal, tak jak w poprzednim miejscu, nie jest za duży, ale na zewnątrz są stoliczki, tak samo również przy ruchliwej ulicy, przy której no w jakichś tam warunkach, ale możemy to zjeść, a ogólnie w środku w miarę czysto i przyjemnie, także czekamy na naszego kebaba. Wjeżdżamy z kolejnym kebabem, zobaczymy, co w Almadinie dają. Dużo sosiwa i tutaj ten sos jest bardziej majonezowy niż w poprzednim miejscu. Ostrego jeszcze nie czuć i tortilka jest bardziej chrupiąca, ale jeszcze nie drapie w podniebienie, także jest wszystko w jak najlepszym porządku. Pozwoli, że zakosztuję. Zdecydowanie tutaj na większy plus zalicza się sałatka, bo nie jest to zwykła biała kapusta, tylko tu jest jakaś sałata lodowa czy coś takiego. Wolę bardziej taką sałatę lodową niż tą zwykłą białą kapuchę z jeszcze tam z marchewką, to już w ogóle na słodko.
I pomidor ogórek był.
Tak, tutaj też jest pomidorek, też jest pomidorek, też jest ogóreczek. No i ta sałatka. Sałatka jest lepsza. Ale poczekaj, jeszcze spróbujemy tak do mięska się dociąć.
Wołowinka. Główny kucharz, właściciel tego miejsca powiedział, że mają wołowinkę, także chociaż tyle, że nie kłamał. No i ten ostry sosik tutaj jest delikatniejszy, wiesz? Tak mi się wydaje. Tak na tę pierwsze ćwiareczkę.
Bo tam był, pamiętasz, ostry na początku, a potem już przechodził w taki słodszy.
Taki ostrzejszy. No, tutaj jest po prostu pikantny, taki jak powinien być. No i ten łagodny jest bardziej majonezowy. Zobacz, nawet feta mi się trafiła.
O, bonus.
Bonus jest. Jeśli chodzi o ilość mięsa do sałatki, mi się wydaje, że tu w obu było podobnie. Tutaj bierzemy małe, także to też nie są jakieś tam wielkie gigaporcje, bo to byśmy nie dali rady trzech dziennie takich opierdzielić.
Ciekawy jestem, czy oni jak robią małe kebaby, to mają jakąś gramaturgę, czyli biorą, dajmy na to, mały mają 100 gram mięsa, w tam średnim 200, no i tam w zależności.
No, ale mi się wydaje, że wszystko jest tak raczej na oko robione, bo tutaj w żadnym z lokali nie widziałem wagi, nie? Ale cóż, może ty się wypowiedz.
Ja od razu uprzedzam, moje podniebienie jest wymagające. Marcin mówił, że wyczuwalny ten sos jest bardziej taki majonezowy. Jest to takie bardziej wszystko moim zdaniem spójne, bo ten sos nadaje takiej nie suchości, tylko bardziej takiego, no jak to nazwać, smaczku, ale nie zasusza. Sosik lepszy, ostry.
Nie? Nie jest taki słodki, nie?
Nie jest taki słodki, właśnie jest idealny do... Tutaj jest ogórek, ale ogórek jest świeży, tam był konserwowy czy coś takiego. Zwolennikiem jestem oczywiście, tak jak tutaj, sałaty lodowej, bo jednak ta kapusta to jest dobra do obiadu domowego, a nie do kebaba. Dlatego, no bo ona jest mokrzejsza, ta pita wtedy dostaje więcej wody, bardziej się rozpływa, namacza się ta pita, no i nie oddaje tego całego smaku, tylko jest bardziej przesiąknięta tym smakiem kapusty, czyli octu i czegoś takiego tam dodają, aby to dalej miało smak, nie? Po jedzeniu, no jednak jednak ludzie i ich opinie, no dają robotę.
Kebab.
Jest to jak najbardziej moje pierwsze miejsce u nas w mieście. Oczywiście, no był lepszy niż tam, już żeśmy mówili niektóre różnice, ale na pewno też będę te miejsce polecał znajomym do polecenia.
Do polecenia ogólnie miejsce. Śmielutko, także się wydaje, że jeden z lepszych kebabów, jeśli chodzi o Sochaczew na ulicy Żeromskiego. W tym czasie, kiedy to testujemy, jest około 160 opinii i średnia 4,0 na Google. Także miejmy nadzieję, że coś tu dobrego dzisiaj zjemy. Ten lokal jest otwarty już jakiś dłuższy czas, to jest kilka lat na naszym rynku, także jeśli się nie zamknął, musi coś w tym być dobrego, także idziemy sprawdzić. Cienki, mały, mieszany sos, mieszane mięso.
Mały. I jakby się go udało na pół przekroić?
Na pół?
No. Cena za kebab mały, w cienkim, klasycznie mieszana, mieszana. Jak wszędzie 15 zł, także to już chyba nasza taka lokalna stawka za mały, cienki kebab. I co? Kawałek ogródeczka, jak w wszystkich tych lokalach. Oczywiście przy ruchliwej drodze, w centrum miasta, także miejmy nadzieję, że coś dobrego dzisiaj zjemy, bo ja to już czuję małego głoda. Tutaj mamy pierwszy raz sytuację, gdzie dostaliśmy jakiś majonez czy coś takiego na wierzch, posmarowany jeszcze. To dla łakomczuszków albo dla wszystkich na keto. No i co? Próbujemy. Placuszek nie za twardy, chyba nie chrupnie nawet. Ten majonez dla mnie na wierzchu to niepotrzebny.
Zrzucić trzeba.
Zrzucić najlepiej, nie? Nie wiem po co, ale może ktoś lubi. Ja jestem fanem majonezu, ale nie aż tak bardzo, żeby jeszcze go na górze tu smarować. Tu jest zupełnie inna tortilla niż w poprzednich dwóch, które testowaliśmy.
Widzę, że nie jest taka chrupka, ale też nie jest pewnie...
Jest trochę grubsza jakby, ale i taka suchsza trochę. Ale sosiwa tak w miarę.
Właśnie, a jak te sosy? Ostry, ostry, łagodny, przebija się jakoś?
Łagodny, łagodny. Łagodny jest jedynie sos, wyczuwalny jak na razie. Ostrego nie czuć. Dużo więcej mi się wydaje proporcji mięsa do sałatki niż w poprzednich dwóch. Klasycznie jak w wszystkich tych kebabach więcej wołowinki niż kurczaka. Nie wiem dlaczego.
<laughs> Muszą zjechać kule mocy.
No tak, nie wiem, czy kula mocy tańsza czy coś, ale ciekawe. No i pomidorek się trafił, no i biała kapustka, a nie lodowa. Także to już jak tam kto lubi. Ale tu więcej miejsca niż tam, mniej kapustki. Także na plus. A ty jak oceniasz? Weź no spróbuj.
Ty chyba zrobię tak, jak właśnie Marcin powiedział, zrzucę ten majonezik. O.
Zrzucaj, próbuj tak jak pan dał.
A dobra, niech będzie. No. Trochę zrzuciłem, troszeczkę. Że jest gorący, bo jest zapieczony oczywiście w grillu, to ta kapucha dla mnie też nabrała takiego, tej gorącej, no jest ciepła i ja, nie, średnio mi to odpowiada. Wolę jak jednak to, co powinno być zimne, jest zimne, czyli kapusta i dodatki, a mięso jest ciepłe i wtedy no, inaczej to się komponuje. Druga sprawa, tak jak jeżeli chodzi o mięsa, moim zdaniem nie są dobrze przyprawione, nie czuć tak jak w poprzednich kebabach jednak tego mięsa tak, no, jak powinno się czuć mięso. Dla mnie to on jest taki nijaki, ta kapusta ciepła się bardziej przebija i w połączeniu z tym nijakim mięsem to jest takie bezpłciowe dla mnie. Nie wiem, z czego to wynika, a chyba z marchewki, która jest w tej kapuście, bo w poprzednim kebabie był, też mówiliśmy, że był słodki, ale ta słodkość wychodziła z sosu. Na początku był taki ostry, a potem przechodził w słodki, a tutaj jest wyczuwalny słodki smak od marchewki, która jest w surówce.
Nic nie ma ostrego sosu. Nic. Aczkolwiek można tutaj zaobserwować, coś się wyłania. Jakaś taka... Jakaś taka właśnie od ostrego sosu. Tutaj właśnie z lewicy wezmę gryza. No, nawet czerwień jest. Czyli coś jest przy końcu, ale też nie jest naprawdę górnych losów, naprawdę.
Nie? Taki dosyć mocno łagodny ten cały kebab.
Tak, tak.
Jak oceniasz ten kebab? Dla mnie to nie było ostrego sosu w ogóle, nie?
Nie, ostrego nie było. Pod koniec u mnie, w mojej połówce się trafił, był wyczuwalny. No ta pikantność była, ale no za mało, stosunkowo za mało do wielkości całego kebaba, nie?
A jakbyś ten, mi się wydaje, że możemy te trzy już ułożyć w jakiejś rozsądnej tutaj kolejności. To jakbyś ułożył, jeśli chodzi o smak?
No trzy lokale żeśmy mieli do testowania i jeżeli tak jak Marcin mówił, żeby to poukładać no, miejscami, no to dla mnie Almadin pierwszy, no i ex aequo Smak Kebab i Expres Kebab są na równi, ponieważ w jednym, w Ekspresie ten sos ostry był jednak słodki,
A tutaj go w ogóle nie było.
a tutaj go nie było, ale jakby był, to też by było elegancko i wszystko by to dopełniło smakowo, nie?
Almadin wygrywa tym, że to sałatka lodowa. Sałata lodowa była zdecydowanie lepsza do kebabu.
Tak, tak.
Mi to bardziej podchodzi. A tak to co? No może jakieś punktacje. Jakbyśmy ocenili Almadina?
No, wcześniej już żeśmy mówili nawet, co było chyba w tym pierwszym ekspresie, co mówiłem, że dam tą sprawiedliwą siódemkę.
No.
No Almadin, no dziewiątkę, no nie można dać tej dychy, no bo jednak to nie jest to, co byś...
Znaczy wiesz, zawsze ten jeden punkcik można sobie zostawić, bo zawsze można jeszcze coś lepszego trafić, nie?
Tak, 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 o, dobrze tutaj Marcin to skwitował. No,
I tutaj a smak kebab też 7?
też 7, 6,5, no, 6,5 łamane na 7.
6,5. Tam ci ekspres oczko wyżej, pół oczka wyżej.
No tak, no.
Tak wygląda statystyka, jeśli chodzi o nasze podniebienia, a jeśli wy macie inne zdanie na temat tych kebabów, albo macie miejsce, które moglibyśmy odwiedzić, jeśli macie jakieś miejsce do polecenia, dawajcie znać. I co? Będziemy dalej testować.
Będziemy dalej testować, są w planach jeszcze więcej filmików, ponieważ w Sochaczewie jest co testować. Jeszcze nam parę punktów zostało, oczywiście nie będziemy na razie zdradzać. Trochę tą nutkę niepewności zostawimy dla Was widzów. No i w komentarzu dawajcie wasze opinie, nie? Wasze opinie, czy z nami się zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Może macie jeszcze tutaj w Sochaczewie albo w obrębie Sochaczewa jakiś kebab, który jest warty no, przetestowania i wciągnięcia na ten nasz ranking, prawda?
Tak jest. Także czekamy na komentarze i do zobaczenia za tydzień.
Hej.